Hej ko ko kochani, przepraszam was, że tak późno ten odcinek nagrywam, ale no zapomniałam ten odcinek nagrać, dopiero teraz sobie przypomniałam o tym odcinku, że mam go nagrać, więc no, go nagrywam. Oj. Y, nagrywam ten odcinek, miał być już wczoraj wrzucony i nagrany, no ale już zapomniałam, no. Zapomniałam, no po prostu zapomniałam. Więc nagrywam ten odcinek teraz, a ten odcinek będzie się nazywał Dzień Kobiet. Okej. To zaczynamy. A, i polecam wam obejrzeć kolejny tamten filmik, co nagrałam na kanale, że piszecie, w jakim motywie ma być pokój, a ja zrobię taki pokój. Więc za... no... Widzieliście? Było zielone, a teraz żółte. Nie. No wiem, że obniżki, ale ja nie chcę. Okej, wchodzimy. Dobra, to mm, zaczynamy. Chwila, muszę tylko skiny sobie przygotować. Chwila, muszę sobie to przygotować, bo ja dopiero sobie teraz sekundkę temu o tym przypomniałam, więc... Dobra, zaczynamy. A, w końcu w domu. I co, podobało się? No, było fajnie nawet. Wiedziałem. To było na Dzień Kobiet. Dobra. To mm, otwieramy i wchodzimy. Okej. Chodźcie. Idziemy. Zakluczamy. Okej. Okej. Ojejku, nie chcę karty wyjąć. O, to, no. Dobra, chodźcie. Ojejku. Siadajcie tutaj. Okej. Ja za chwilę przyjdę. Okej.
Okej, mam te bukiety. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet. Wow, jakie ładne kwiatki. Dla każdego po jednym. Dziękujemy. Dzięki, tato. Dzięki, tato. Ja pójdę po wazony. Potrzymaj, Lila. Okej? Okay? Okej, mam te wazony. Wybierzcie sobie. Ja chcę ten niebieski. Okej. Ja sobie wezmę ten. Tu sobie położę. A ja ten. Dobrze, idę też nalać wody, a my mamy już wodę nalaną. No, co jest? Mm, nie nalałaś. Dobra, trudno. Proszę. Dziękuję. A ja ci zaniosę. Dobrze. A ja idę też sobie zanieść. No, to tata się postarał. Mhm. Dobra, chodźmy już zanieść te kwiatki. O, poczekaj na mnie. Okej. Jak zwykle Nela ma bałagan. Telefon, tablet porozrzucany, o Jezu. Okej. Lila, ty też masz tu bałagan. Mamo. No co? Ach, nie wiem już, gdzie te kwiaty położyć. Dobra, to, to od kogo? Od mojego chłopaka. O, fajnie. No. Ale byś tu posprzątała. Ojejku, to ja to odłożę. Drugą spinkę zakupiłam. Fajnie. I nowy ciuszek. Taki. O, fajny, fajny. O. A tą siatkę dam tutaj. I posprzątaj tu, Lila. Ojejku. Hmm. Tą torebkę jeszcze położę tu. Oj, tu. I posprzątana. Dobra, niech ci będzie. Dobra. Nie zwracajcie, kochani, uwagi, że tutaj na tych okładnych półkach są rzeczy, po prostu nie miałam gdzie tego położyć, a tą niebieską dopiero ja sobie położyłam.
Więc położę sobie na nią, weźmy sobie to. Szczotkę sobie tu położę, to tak. I to będą sobie zrobiłam, a tu będą perfumy. I okej, gotowe. Kontynuujmy. Mamo, co? Bo za niedługo jest dzień chłopaka. Ty no, masz rację. Musimy coś dla taty przygotować. I mojego chłopaka. Dobra, chodź, pomóż mi. Te kwiaty przełóż. Ja będę szukać na laptopie, a ty masz na tablecie, szukaj. Hmm. Oj, przepraszam za to. Po prostu. Dobra, mamo, wchodzimy w Google i uznajcie mi, że, y, y, że to jest ich. Dobra. Wpisujemy. Dobra, wpisujemy. Prezenty dla mężczyzn. Szukamy. Weźmy sobie wideo. Nie. Wszystko sobie weźmy. Hmm. A, ja sobie wejdę na Allegro, mama. Okej, ja też. Oj. Dobra. Oj, no. Co by tu można im kupić? Eee, weź, wejdę mama na temu. Tam coś na pewno znajdę. Okej, to wejdź. Dobra, to ja może poszukam coś dla nich. Prezent. Prezent dla taty. O, mamo, zobacz taki kubek. Taki? No, a czemu nie? Nie, dobra, to szukamy dalej. Hmm. Co by tu można byłoby wybrać? Hmm.
To jednak nie dla taty, dla chłopaków. Dla mężczyzn. O, to jest sabuna, ale grają. No. Dobra, to co my tu mamy? Czekajcie, poniżej czternastu złotych mało może. No. Hmm. O, ja mojemu chłopakowi wezmę taki o naszyjnik. Okej, to weź. Pyk. I naszyjnik to by jest kupiony, okej? Teraz ja szukam dla taty i ja też. O, ja wezmę dla taty coś takiego dla mojego, dla mojego męża. Wezmę coś takiego, o. Okej. To też już niby zakupione. To co ja mogę jeszcze dla taty wziąć? Hmm. Skoro może jakiś zegarek? Chwilkę. To ja wezmę jakiś zegarek, okej. To ja wezmę o ten dla taty. O, no ładny. Okej, to już niby zakupiony. Okej. A w tym czasie na dole. Tato, puścisz mi bajkę? Jasne. A co chcesz? Mm, niech będzie kotki. Nie, Hello Kitty. Dobrze. Niby to jest Hello Kitty. Okej, ja idę zrobić coś. Chcesz coś do picia, Nela? Tak. Okej, lemoniada. Tak. Trzymaj. Dzięki. Hmm. Co my tu mamy takiego w lodówce? Ach, nic takiego dobrego. Dobra. Trudno. Dobra, kochani. A w tym czasie na górze. Ej, lodówka mi się otworzyła. Okej, mamo, my już prezenty mamy. A Nela? Nie wiem właśnie. O, Nela, Nela, idę, idę.
Co? Z piciem? No. Co chciałaś? No mów. Mela, jak ty się do siostry odzywasz? Ojejku, przepraszam. Poczekajcie, przebiorę się, ojejku. No, mm, masz już prezent dla taty? Z jakiej to okazji? Przecież jest Dzień Kobiet. No, za niedługo dzień mężczyzny. Nie wiem, nie. My już z mamą zakupiliśmy. A ja? No właśnie. Y, chcesz jakiś prezent, czy chcesz coś zrobić ręcznie? A to będzie?
Jedziemy jeździć.
Tak właśnie skończyła się ta historyjka. Jeśli chcecie dokończyć, zostawcie łapkę w górę. Pa!